Indywidualne. A teraz przed wami, przed państwem, działa.
Nie działa? Działa. Działa.
Michał Dachowski, fizjoterapeuta, właściciel prywatnego warszawskiego studia fizjoterapii i treningu, a także szkoleniowiec i konsultant biznesowy. No dość powiedzieć, na tym trudnym rynku warszawskim, gdzie fizjoterapeutów jest wielu, udało mu się w 10 lat powiększyć studio z 8 do 750 metrów kwadratowych, gdzie świadczy, no nie on, bo do 38 specjalistów tam u niego pracuje, świadczy usługi fizjoterapeutyczne no, zupełnie z całego wachlarza dziedzin fizjoterapeutycznych i na dodatek ma tylko 2% odwołanych wizyt. Jak to robić? O tym już teraz Michał Dachowski, ale przede wszystkim o tym, jak napisać, przygotować dobre CV i jak się zaprezentować tak, żeby pracodawca mógł na nas spojrzeć łaskawym okiem.
Tak jest. To powiemy, bo powiem wam, że tych CV ja widzę bardzo dużo i wiele w nich mnie denerwuje i chciałbym trochę to zmienić, żeby dla was później i ta rozmowa kwalifikacyjna, którą przejdziecie, i to, co potem będziecie pracować, było fajne i było super. Tylko co się dzieje, zobaczcie, z moim komputerem? Wyżej? Jak? Tak chcecie? O, tak jest, dobra, okej. To tak, tak jest lepiej? Tak jest słychać lepiej? Tak? Lepiej? Dobra. To zacznijmy sobie od tego, czy wy wiecie, do kogo wysyłacie CV? Tak, do kogo wysyłasz CV? Czy wy wiecie? No właśnie, i tu jest największy szkopuł, no bo kto to potem czyta? Firma? Czyta firma, czy czyta ktoś? Pracownik HR-u. A jak wysyłasz list, to wiesz do kogo? To wypadałoby to samo zrobić, nie? Czyli jak już mamy taką firmę, najczęściej, no niech będzie to NL, to my wiemy, kto w NL-u czyta. Jest taki spis, wiecie, LinkedIn, nie? Na LinkedIna wchodzicie, robicie szpiegostwo i patrzycie sobie, kto w NL-u jest w HR-ze. I kto odpowiada za jaką rekrutację. Tam są rekruterzy od A, B, C, D, od biura, rekruterzy są inni, inni są od czego rekruterzy? Od lekarzy. Moim zdaniem nawet inni będą od rekrutacji fizjoterapeutów. I teraz co trzeba zrobić? Żeby taką... Na przykład super pomysł, czyli nie piszemy potem już na praca małpa, tylko do tej osoby. Co jeszcze, żeby napisać CV, trzeba zrobić? Macie tą osobę, mamy panią Jolę, przepraszam, jeżeli jakaś Jola tutaj jest. Jest pani Jola? Nie ma pani Joli, to super. Mamy panią Jolę, którą widzimy, że jest rekruterem. Co musimy z nią zrobić, żeby do niej wysłać dobry list?
Poznać, super. Co o niej byś chciała wiedzieć? Chcesz to? Powiedz mi, co o niej byś chciała wiedzieć?
Ja też jestem rekruterką.
No, to jest pani rekruterka, to zobaczymy, czy mamy tą samą wiedzę, czy te same spostrzeżenia. To co my o rekruterze musimy wiedzieć?
Ojejku, a tu mnie.
Zaskoczyłem cię, dobra, to idę dalej. To idę sobie. To ja bym chciał poznać jej zainteresowania, wiedzieć, czym ona się interesuje, trochę ją wyszpiegować. No bo ludzie jednak lubią podobnych ludzi. Jak gramy w koszykówkę na przykład razem, no to Michael Jordan kontra LeBron James. Albo trafimy, albo nie trafimy, ale możemy mieć wspólne zainteresowania. Możemy znaleźć rzeczy, które wspólnie razem robimy, albo mniej więcej wiemy, jaki ona jest, bo ona może być, przepraszam, nie do ciebie, ale feministką i będzie miała jakieś poglądy na świat i to troszkę można ubrać w CV. Można się jakoś tam podlizać. No można, nawet trzeba, no. Co dalej? To można zobaczyć, czym się interesuje. To, co powiedziałem, koszykówka czy nie koszykówka, podróże czy nie podróże. A może widzimy, że działa w jakiejś organizacji pozarządowej niechcący. Bo LinkedIn o tym nam mówi. I możemy takiej osobie siebie lekko się przypodobać, zobaczyć, kim ona jest. Bo jak wysyłamy list, jak wyślecie teraz 1000 listów w świat, w Polskę i nie znacie odbiorców, odpisze ktoś? No nie ma takich szans, albo zjebę dostaniecie jeszcze z tego, że ktoś napiszecie list do kogoś, a nie jesteście, nie mieliście tego zrobić, tak? A więc chcemy pisać listy do osób nam znanych, więc poznajmy, a szczególnie jak wysyłacie, no nie do Enela, tylko do małej firmy, to kto czyta w małej firmie CV? Właściciele. Właściciela łatwo poznać, jest w KRS-ie, jest wypisane imię, nazwisko obok nazwy firmy, jest, wiadomo, niektórzy z nich robią marki osobiste, próbują promować firmę, więc oni tam mówią, co lubią, czego nie lubią, czym się interesują i pokazują życie prywatne. No taka skarbnica wiedzy, której nie da się wyciągnąć. Czyli polecam wam kompletnie nie wysyłać takiego samego CV do każdej firmy. Ryzyko, że ktoś to przeczyta i odpowie, jest jakie? Piszecie CV pod daną firmę. Inne wartości ma Enel, a inne wartości ma Medicover. Inaczej by byli tą samą firmą. Mają inne rzeczy, więc to CV musi być gdzie indziej. Inaczej nawet kolorystyka może być inna. Jaki kolor lubi Enel? O, super. A Medicover? Tak jest, już wiecie, jakiego koloru, żeby tej pani się podobało, bo ona codziennie ten kolor widzi. I ona to lubi na pewno. Ok? Czyli nie wysyłamy CV tego samego. Co się drugie wydarzy? Co ta pani rekruterka zrobi? Zobaczymy, czy mam rację, czy nie. Co ja robię? Może taka. Zobaczymy, co pani rekruterka zrobi. Co pani rekruterka? Jak widzi wasze imię i nazwisko, to teraz drugą sytuację, jaką zrobi. I powiecie, że macie fajne imię i fajne nazwisko, to co zrobi? Gdzie wejdzie?
No i co wpiszę? Super, i zobaczcie, jak wyglądacie w Google, kim jesteście i co robicie. Czy wypadałoby się z wami związać, czy nie? Więc przygotujcie swoje profile instagramowe, żeby nie było tam wódeczki z gimnazjum jeszcze, nie? I zdjęć, bo to potem musi ktoś połączyć z tą firmą. Jak tam nie będzie wódeczki, imprez, nie wiem, jakiegoś no, dziwnych rzeczy, dziwnych, dziwnych zdjęć babci i dziadka, to lepiej dla tej firmy, uwierzcie mi. Prawda? Robicie tak, czy nie robicie? <laughs> Okej. To są rzeczy nielegalne. Sprawdzają. Jeszcze raz.
W jaki sposób nawiązujesz kontakt z przyszłym rekruterem?
Ja rekrutuję innych, pamiętaj, ja rekrutuję już, więc jakby ja jestem rekruterem.
No dobra, ale mówiłeś o tym, że warto, zanim wyślesz CV, warto by było znaleźć na przykład osobę z HR-u, która będzie je czytać.
Ja z nią nawiązuję kontaktu. Ja tylko chcę ją wyśledzić. Ja chcę wszystko o niej. Piszesz chat GPT, powiedz mi wszystko o Wioli. Co wiesz o Wioli takiej i takiej, która jest HR-em, co lubi, czego nie lubi, co jest w internecie napisane. Potem tylko zweryfikuj, czy ChatGPT ma rację, czy nie, bo nie zawsze on ma rację, nie? Albo sam poszukaj LinkedIn, Facebook, Instagram, zobacz, co ta pani robi i czym się zajmuje. Albo co robi właściciel i co lubi, czego nie lubi. Nie kontaktuj się z nią tak, wiesz, jeden na jeden, bo to nie będzie dobre, nie? Tego nie chcemy. Ok? Czyli już mamy trzy rzeczy załatwione. Czy nie wysyłamy takiego samego? Druga rzecz, sprawdzamy się w internecie, jak wyglądamy i teraz zdjęcie wasze. To są prawdziwe zdjęcia przerobione przez ChatGPT. Takie CV dostaję z papieroskiem w ręku. Gabinet fizjoterapeutyczny dostaje w usługach 1 na 1 zdjęcie, tylko zmieniłem twarz, nie? Powiedziałem, zmień to zdjęcie, żeby nie było, że możecie sobie wyjść, bo nie mam dłuższego kabla, możecie zobaczyć. Jest pan, który jest z fajką z okularach. I jak ja potem mam tą osobę zatrudnić? Sprawdźcie to zdjęcie, które macie. Ja wiem, że to jest może frazes, nie? Jakie jest zdjęcie? Idę dalej. Również takie dostałem z imprezy. No jak? No nie mogę pokazać prawdziwego. Ja wziąłem tylko zdjęcie i zmień twarz. Zachowaj wszystkie zdjęcia. Widziałem też takie na rurce. Tylko nie wiem, do czego to zdjęcie, znaczy jaka praca. Możemy kombinować, nie? Idę dalej. Nie wiem, co chcieli przekazać. Zastanówcie się, jakie jest zdjęcie i co ono przekazuje, nie? Czy ono ma być full make-up z imprezy? No nie, ale może być make-up. Tam chyba robią zdjęcia do CV? To skorzystajcie, nie? Jak macie darmowo, to skorzystajcie. Płatne czy darmowe? No to róbcie. Również takie lekkie z imprezki wczorajsze również były, ok? I mój hit, to się zdarza szczególnie u trenerów.
100% pokazanie masy mięśniowej klaty mężczyzny występuje w zdjęciach CV. Nie róbcie tego, niech to CV będzie przygotowane pod firmę, pod rzeczy, które robicie. Ale z klasą, jesteście z klasą, więc pokażcie tą klasę na tym zdjęciu. Idę dalej. Chciałem, żebyście to przeczytali wszyscy, ale myślałem, że będę miał rzutnik. Tak zwane frazesy, które są w CV o mnie. Ja przeczytam tylko kawałek tego, bo wtedy może będzie zrozumiecie, o co mi chodzi. Od zawsze wiedziałem, że chcę pomagać ludziom. Wybór fizjoterapii był więc naturalną drogą. Połączyłem pasję do ciała, z ruchu i drugiego człowieka. Każdy dzień w gabinecie to dla mnie nowa historia, nowe wyzwania i szansa, by nieść realną zmianę w czyimś życiu. Ile razy podobny tekst można zamieścić w CV? Kurna, to się czyta, nie? To się czyta super dla was, ale co to powiedziało? To każdy się pod tym podpisze? To jest mniej więcej o was? Kojarzycie, nie? Od lat uprawiam sport, dlatego wybrałem fizjoterapię. Miałem kontuzję, dlatego wybrałem fizjoterapię. Na pamięć. No i co ja potem zrobię, taki CV czytam? Co pani rekruterka zrobi? Zapamięta was czy nie? Ma szansę zapamiętać? Jak jest o mnie takich frazesów 30 razy powtórzone, każdy CV wygląda tak samo, tylko że wiecie, inne, początkowo inne zdanie. Mam jeszcze 4 razy to samo napisane, ale nie chciałem, bo myślałem, że to wspólnie przeczytamy. I to jest najfajniejsze. Każdy uśmiech pacjenta, każdy krok bez bólu, każdy moment ulgi to dla mnie największa nagroda, bo fizjoterapia to tylko zawód, to misja. Fajne. Fajnie wygląda na reklamie iPhone'a. Naprawdę do iPhone'a pasuje również. Nie, tylko nie o to chodzi. Macie się sprzedać, macie być wyjątkowi, macie być inni od 100 innych kandydatów na to miejsce. Tam jest cały czas kolejka. To są wszystko wasi konkurenci na CV. Tam wpadnie do CV ile? 300, 400 wpadnie CV do NL-u? Do mnie 20 miesięcznie wpada. Takich samych CV, tylko zdjęcie imię się różni. Co jeszcze ważnego? To jest super. Opis moich zainteresowań. Jestem sumienna, dokładna i pracowita i lubię pracę z ludźmi. I pytam, i co z tego dla mnie? Jakby co mi to zmieni w firmie? Jaką korzyść mi z tego przyniesie? Jak zmierzymy twoją solidność? To jest moje pytanie jako właściciela, nie? Jak my razem będziemy mierzyć twoją dokładność w fizjoterapii? Jak my dokładnie będziemy mierzyć to, jak jesteś lekarzem? Co my będziemy mierzyć dokładnie, że robisz? To może to napiszmy, nie? Może napiszmy, czym dla nas, jak ja jako osoba rozumiem tą dokładność. I wtedy CV nie tworzycie w Canvie w 15 minut. Bo w Canvie w 15 minut to uważajcie, nie wyjdzie. I tego typu rzeczy nie piszemy. No i hit zawsze jakby moim hobby jest wkurzanie ludzi na rekrutacji, bo jakby ludzie na rekrutacji przychodzą do mnie i mówią, że mają zainteresowania kino i film.
I książki, i podróże. Prawda? Wszyscy macie to w CV? To skasujcie. Jedno pytanie. Jaką książkę ostatnio przeczytałaś? Przeczytałeś? Zamyka temat. A jakie podróże? A ile wydajesz rocznie na podróże? To są moje pytania z rekrutacji, jak widzę podróże w środku. Jak się nie interesujecie podróżami i nie jesteście co tydzień gdzieś, to nie piszcie tego, proszę. To, że wyjeżdżacie do cioci na działkę, to nie są podróże. Ok? Jak są filmy, to ja muszę znać, okej, thrillerami i znam każdy thriller z lat 80. To to jest pasja, to to są zainteresowania, to to napiszcie. Maski Zorro kolekcjonuję, super, chcę to wiedzieć. Nie wiem, co robicie innego dziwnego, ale nie piszcie podróży, filmów i książek. Albo znajdźcie te książki, które jesteście najlepsi. Tylko nie medyczne, bo to już nie są zainteresowania. A jak nie masz, to nie pisz.
Uważasz, że w ogóle warto zamieszczać zainteresowanie?
Jak są super, to napisz. To nie zamieszczaj. To w ogóle jak macie książkę i film, to wtedy nie ma o co zapytać już, tak? Rekruter nie ma narzędzi w ręku, żeby wam to wysadzić. Żeby was zbanować, tak? A więc zabierzcie mu narzędzie i nie piszcie wtedy nic zainteresowań, nie? Kolejną rzecz, którą kochacie pisać, to są umiejętności. Prawo jazdy kategorii B. Obsługuję MS Office. Zastanówcie się teraz, ok, po co lekarzowi MS Office albo po co lekarzowi prawo jazdy, chyba że ogłoszenie jest o obwoźną fizjoterapię domową. No to jeszcze rozumiem, że mam samochód i swoją kategorię B. Ale jak jest fizjoterapia stacjonarna albo na Łazienkowskiej 3 w NL-u, albo Jagiellońska 4 Physio for Life, to po co ci samochód? Mnie naprawdę nie interesuje, jak do pracy dojeżdżacie. Czy metrem, czy samochodem, czy czym. Więc po co ta informacja? Po co nam to? Zbędne informacje. A co robią zbędne informacje z czasem rekrutera? Marnują, a on tam już chce do domu iść o 15. Po co ma siedzieć i to CV przeglądać i tą kategorię B jechać cały czas, nie? To jest taka sama umiejętność jak chodzenie po drzewach. Potrzebna w fizjoterapii? Czy u lekarza? No nie, to nie są te umiejętności, które musicie mieć. Kontrakt. Naprawdę, uwierzcie mi, może tu skłamię, ale będę teraz patrzył, ja mam przynajmniej, na jedno CV oglądam około 30 sekund. Ile zdań przeczytam? Musi mnie coś zainteresować. A najczęściej opinię o CV wyciągamy po 3 sekundach. Tak jak z kontaktem międzyludzkim. Pierwsze 3 sekundy mówią o tym, czy kogoś lubię, czy nie, czy muszę do niego się przekonywać. Czy macie czas na przekonywanie kogoś pół godziny do siebie? To jeszcze nie ten czas. Czas będzie później na rozmowie rekrutacyjnej, nie? Ale musi do niej dojść. Musi być coś ciekawego w tym CV. Musi być to CV zupełnie inne i nie chodzi o wygląd czasami. Zwięzłość CV. Ja uważam szacunek do rekrutera, do właściciela firmy. Jak to jest zwięźle, tam nie ma 4 stron przeglądania. Jak byłem kelnerką, byłem kelnerem, to ma to znaczenie w fizjoterapii?
Można ubrać, że miałem kontakt jeden na jeden z człowiekiem. Można ubrać, ale napisz z tego plus, bo ja nie wiem, co za kelnerkę robiłaś. Albo byłem kelnerką, dzięki za kontaktowi miałem największe tipy. Czyli już ja sobie wyczytam, albo dopiszcie to, czyli miałem dobry kontakt z człowiekiem, tak? I miałem dobrą obsługę, żeby coś to znaczyło dla tego rekrutera. I praktyki. Ja padam ze śmiechu zawsze, nie? 700 godzin praktyk odbytych gdzieś. Ja też je odbyłem. Rekruterzy też wiedzą i właściciele firm, jak te praktyki wyglądają. Jak? Macie kontakt z pacjentem jeden na jeden? Pracujecie z nim czy nie? <laughs> Czym się różnią praktyki od życia jeden na jeden z pacjentem? Różnią się czymś? To nie to samo. To są praktyki. My wiemy, że je odbyliście na serio i nie piszcie ich CV, bo co? Marnujecie czas i one są, wiemy. Żeby zaliczyć studia, trzeba było je zrobić, prawda? Więc jak zaliczyliście studia, to musieliście to zrobić, więc temat się kończy. Nie piszcie tych praktyk, to jest niepotrzebne. Szczególnie teraz tych praktyk jest tam pierdylion godzin. Skasować niepotrzebne informacje. Okej, to są pytania trzy kluczowe, przeczytam, bo nie wszyscy widzą, które każdy powinien sobie odpowiedzieć, wysyłając CV. Numer 1. Co pracodawca będzie miał dzięki tobie? Co ty do tej firmy wniesiesz? Młodość? Super. Co jeszcze? Zaangażowanie? To jak to zaangażowanie się będzie przejawiało? Zaangażowanie to frazes, bo każdy z was rozumie to zaangażowanie zupełnie inaczej. Napis zdanie. Zbuduję w tej firmie, bo jak chcecie pracować tam, to zbudujecie, pomożecie Uli Zdanowicz robić te czwartki, jak się nazywa? Naukowe czwartki. Można? Jeszcze raz? O sprawę naukową, o właśnie. Można, okej, Ula, zrobię ci tak, żebyś nie musiała nic robić. To wtedy tam macie robotę od razu, tak? Drugie pytanie, albo trzecie, jakby to tak dałem naraz wszystko. W czym ty pomożesz tej firmie, w czym ty pomożesz właścicielowi? Może na początku drogi, jak macie pierwsze CV wysyłacie, to może nie do NL-a, tylko do jakiejś małej placówki, tam jest właściciel, może tam mu coś pomóc. No i już robi się proces myślowy dużo większy, dużo dłuższy niż pisanie CV i dużo fajniejszy. I co ty jako nowa osoba gwarantujesz? O co ty będziesz walczył? Co ty zagwarantujesz nowej osobie? Dlaczego ta firma ma akurat w ciebie? Nie? Czym to się będzie różniło od drugiego młodego terapeuty, drugiego młodego lekarza? I jedna rzecz, na którą wszyscy robią taką rzecz na rozmowach. Wiją się, piskosze. Przecież wszyscy wiemy, że na tej rozmowie będzie jedno klasyczne pytanie. Ile chcesz zarabiać? Będzie? To przygotujcie się odpowiedź. Z góry, żeby nie było tam potem 15 minut krążenia na stole i tańca godowego, ile będę zarabiał. No przecież wiecie, macie jakieś oczekiwania finansowe, tak? I co się stanie, jakie powiecie?
No nic, to trzeba jej powiedzieć. I zmniejszyć czas z godziny do pół godziny dla rekrutera, żeby poszedł do domu szybciej. Tak? To będzie, można powiedzieć, dwie wersje. Okej, na godzinę albo od pacjenta chciałbym tyle, albo chciałabym tyle. Stawki są znane, od 30 do 60% do pacjenta. To wy musicie ustalić, nie? Kto dla kogo jest większą wartością? Kiedy 60? Kiedy 30? To nie jest trudne pytanie, ale trzeba je wydusić z siebie, żeby to szybciej przeszło, ale trzeba być przygotowanym. Albo stanąć przed lustrem i kilka razy to przećwiczyć, po prostu, nic więcej nie zrobić. Ja chyba tyle, jak z czasem? Jestem w punkt.
Jeszcze masz parę minut.
Dobrze, to ja słucham pytań w takim razie.
Więc
Czy macie do mnie jakieś pytania? A jak nie, to możemy zobaczyć się na Instagramie. Otwieracie teraz wasze telefony. Teraz, tak, super. Robicie mi zdjęcie, oznaczacie Michał Dachowski Fizjo i oceniacie, jak było. Albo robicie obserwuj. Co chcecie. Michał Dachowski Fizjo. I nie spotykamy się tam w pokoju nigdzie. <laughs> Przepraszam. A to takie. Słucham pytań na głos, wtedy jest mi łatwiej odpowiedzieć, a inni skorzystają, więc teraz jest czas na pytania. Mamy 3 minutki chyba, tak? Dobrze myślę?
3-4 minutki jeszcze mamy.
3-4 minutki, super.
Tak jest.
Wyrobiłem się idealnie.
Kto zadaje pytania?
Pytanko. Michał Dachowski Fizjo. Michał Dachowski Fizjo, taki sam łeb jak teraz.
Pytanie?
Jak się idzie po raz pierwszy do pracy, powiedzmy, jakiejś poważniejszej, no to czym się można pochwalić tak naprawdę? Co z tych studiów, czy na przykład pan by chciał zobaczyć, że ten fizjoterapeuta był na jakichś konferencjach, czy coś takiego, albo...
Otwartość i zaangażowanie na wszystko, co zrobimy, nie? Otwartość i zaangażowanie, jakby pewne firmy mówią, co robią, więc jakby napisanie w CV na przykład tego, że mam czas na darmową naukę, mam czas na onboarding, mam czas na spotkania naukowe, chętnie będę uczestniczył w spotkaniach naukowych, chętnie będę uczestniczył w spotkaniach, które poprawią moją kompetencje, moje miękkie, otwartość. Pamiętajcie, no, te czasy dzisiaj są takie, że my mamy problem z czasem. Wszyscy macie problem z czasem? Więc wymagamy od was czego, jak myślicie? Więcej czasu dla nas. Nie? I chęci rozwoju, ale nie tylko tej twardego rozwoju. Dzisiaj twarde kompetencje są wszędzie. Twarde kompetencje otwieracie uli odprawę naukową i twarde kompetencje są. Nie ma których kompetencji? Tych jeden na jeden, tego, żebyście stanęli teraz tutaj jakby obok mnie i powiedzieli, robili wykład o kolanie. Tego nie ma. Wszyscy macie wiedzę o kolanie? Jakąś macie. Większą niż ci ludzie tam, co chodzą po Trojdena? No może nie, to może po Trojdena to tak ryzykownie bym powiedział, nie? Ale tam to co jest?
Albo gdzieś tam na polach mokotowskich.
Gdzieś tam na polach mokotowskich macie większą wiedzę? No to potrenujcie wykład, nie? Jak powiedzieć o kolanie do godziny, że ktoś was słuchał, żeby 10 osób było zaangażowanych w to, co robimy, nie? To są kompetencje przyszłości. Chat GPT nie stanie, nie powie wykładu. Chat GPT powie diagnozę, przeczyta zdjęcie, naprawdę, to już za chwilę Chat GPT czyta zdjęcia RTG.
Bez nas.
Na pewno czat GPT nie będzie dotykał pacjenta.
Nie będzie.
Nie będzie. Znaczy masu masu nie zrobi, dokładnie.
Masu masu nie zrobi. Masu masu zostaje z nami, fizjoterapia będzie żyła. Gorzej czytanie zdjęć RTG, ale masu masu zostanie. Ćwiczenia, plan treningowy, jaki problem na tendinopatię? Puh, kurna, w sekundę rozpisuję. Z czym wy się różnicie od czata GPT? To jest, jakbym taki tekst przeczytał, czym ja się różnię od czata GPT, to wiem, że coś jest w nowościach, wie, o co chodzi i wie, gdzie jest. Wie, w którym miejscu świata stoi, nie? To bym był zaskoczony, naprawdę. Tak teraz powiedziałem sobie, dla siebie. Pytania?
Kto jeszcze? Czy mamy jeszcze pytania?
<laughs> Nie wiem. Pytania, dziewczyny? Jakieś pomysły macie, nie? Coś tam wyciągniecie z tego wykładu, nie? Tak? Mniej. Strona A4. Tu się powinniśmy zamykać, prawda? Strona A4 wystarczy? Okej, dwie.
Mogą być dwie.
Dobrze, ale nie trzy. Nie, no gdzie? To będzie czytał.
Ale słuchajcie, tak nawiązując, ja pracowałem w mediach przez wiele lat i prowadziłem programy informacyjne. Kiedy po raz pierwszy napisałem sobie startówkę, trwała 1,5 minuty. I wydawca powiedział: no way, nie ma takiej możliwości, 40 sekund to jest maks, co jesteś w stanie napisać.
<laughs> Wszyscy odpłyną. Kurna.
Dokładnie, wszyscy uciekną. A ja powiedziałem: nie, tam są same ważne rzeczy, z niczego nie mogę zrezygnować. No nie, nauczyłem się w ciągu miesiąca pisać startówki, które mają 15 sekund i jest tam wszystko.
Tak jest. Tak to róbcie. Dziękuję wam bardzo. Jak ktoś nie się wstydził, to jestem jeszcze tutaj z pół godzinki. Gdzieś tu będę krążył. Zapraszam do pytań i wspólnych zdjęć.
Michał Dachowski, bardzo serdecznie dziękujemy.